Po co to wrzucasz? No powieś to.
Dobra, kurde, jestem na robocie, a nie kurde, jestem ten.
Jasna sprawa, kurde.
No. O co ci chodzi?
Zejdź, zobacz, jaka się rocha zrobi. A, to ta się zrobiła.
To jest, kurde, ja tutaj trzymam wszystko, co
Dobra, dobra.
Miejmy nadzieję, że drobne niesnaski między panami nie wpłyną na efekt końcowy.
Pomału, tu nie ma pośpiechu. Weź to, ułóż to. Ślepy by to lepiej zrobił.
Co ty, kurde, proszę cię. To jest jak w Wersalu.
Tak, jakby co.
Zatem polecamy zachowywać się również jak w Wersalu.
Bo już mnie to zaczyna.
Stary, no ale to się nie u mnie zrobił brzuch, o co ci chodzi?
Mówię, nie ma jak tego. Jak mówię, pociągnąć to
To zaczyna przypominać tę czeską bajkę sąsiedzi, tylko że z dialogami dla dorosłych.
Jak idzie? Problemy?
To jest normalna praktyka przy krzywych ścianach i krzywych wykładzinach, niestety. Teraz pani zobaczy magiczną sztukę.
O! O! Uwaga na podłogę.
trzymasz.
Tak.
Ja to na razie tą pierwszą, pierwszą, bo jest pod spodem jest druga.
Tak.
Miejmy nadzieję, że pan po godzinach bywa chirurgiem, bo takie cięcie wymaga sporo precyzji.
To trzeba będzie w pod spód i tamtą podnieść.
Oho.
O, widzisz? Dawaj, ustawiaj, bo teraz najważniejsze cięcie jest.
Ej, czekaj, czekaj już.
Drugą warstwę panowie też tną metodą na sznurek. Mają do niej duże zaufanie. Jak efekty?
No ładnie to wygląda teraz.
Elegancko tego.
Oho, tylko to, to się przesuwa. Jeżeli to by była zwykła cementowa posadzka, można by było na specjalny klej po całości przykleić wykładzinę.
Wykładzina by się trzymała bardzo mocno, solidnie, nie byłoby żadnych problemów.
Ale do parkietu wykładzinę najlepiej przykleić dwustronną taśmą.
Koniec.
Właśnie przyszła pani na tak zwany last touch.
Co to jest?
Przyszłam w odpowiednim momencie.
Jest zamiecione i, i staraliśmy się, żeby...
Rozliczamy się.
Jeżeli pani podoba się robota i przyjmuje ją pani, to z miłą chęcią.
dwieście, czterysta, pięćset i sześćset.
Świetnie.
Panowie zmieścili się w naszych widełkach cenowych. Teraz pora poddać ich pracę dokładnej ocenie.
No, wygląda to całkiem, całkiem fajnie. Wiesiu, przede wszystkim rzuciło mi się w oczy, że bardzo ładnie i starannie docięta jest wykładzina przy futrynach. Jedyne, co mnie się tu kompletnie nie podoba, to wykończenie wykładzin, dlatego że mamy obrzeża fabryczne. Można było sobie spokojnie je poodcinać i tą wykładzinę ułożyć w taki sposób, żeby wszędzie było jednakowo.
Wiesz co, dużym plusem jest to, że na łączeniu panowie przykleili wykładzinę jak z jednej, tak i z drugiej strony. Jedyne co, Dareczku, to <clears throat> nazwijmy to wąsik. Tutaj panowie zamaskowali niedoskonałość. Ale wiesz co, może jak ci odpadnie twój?
Nie, Wiesiek, Wiesiek, mi się wydaje, że to będzie lepiej wyglądało na tobie.
Dziękuję. Słuchajcie, za sześćset złotych ta robota została zrobiona.
Poprawnie.